Anarchiści znowu protestują przeciwko miejskiemu programowi przeciwdziałania żebractwu.
Na miejsce protestu wybrali sobie plac przed Muzeum Archeologicznym, a właściwie uliczki, gdzie dzisiaj specjaliści dyskutowali o tym problemie.
Mamy wątpliwości, które rodzą się zwyczajnie z tego powodu.
Wątpliwości wokół problemu żebractwa miała rozwiać dzisiejsza konferencja zorganizowana przez Urząd Miasta. Żebractwo jako kwestia społeczna to temat spotkania, bo problem rozwija się właśnie razem ze społeczeństwem.
Bardzo wiele twarzy, od żebractwa indywidualnego do żebractwa zorganizowanego, do pewnych grup żebraczych, do żebractwa krajowego, do żebractwa importowanego, również do zjawiska bardzo niepokojącego, do żebrzących dzieci.
Żebractwo wśród dzieci to szczególnie ważna kwestia, także w Poznaniu. Temu może jednak zapobiec prawo.
Nie bez znaczenia jest kodeks rodzinny, bowiem dziecko, które żebrze, no jest chyba przejawem tego, że rodzice niewłaściwie sprawują nad nim władzę rodzicielską i tutaj wydaje się, że bardzo często jest niezbędna ingerencja sądu rodzinnego.
Informacją, interwencją i wskazywaniem alternatyw osobom żebrzącym od ubiegłego roku zajmuje się specjalny zespół miejski. Lidia Płatek, koordynator programu, nie ma wątpliwości, że dwieście czterdzieści tysięcy złotych z tegorocznego budżetu miasta będzie słusznie spożytkowane.
Część przeznaczona na kampanię społeczną, jedno z działań wpisane w realizację tego programu, część z tych pieniędzy na opłacenie, zlecenie realizacji programów organizacjom pozarządowym jako konkretne działanie dedykowane osobom żebrzącym.
Program budzi jednak wątpliwości. Tak anarchiści bronili dzisiaj praw ulicznych artystów. Samba Hałastra rozbrzmiała pod budynkiem Muzeum Archeologicznego, gdzie odbywała się konferencja tuż przed jej zakończeniem. Kolektyw Rozbrat grał przez godzinę.
Chodzi nam o wszelkie osoby, które w jakikolwiek sposób próbują e, aktywnie czy, czy mniej aktywnie w miarę swoich możliwości e, zdobywać fundusze na różne, na różne rzeczy.
To nie pierwszy protest anarchistów przeciwko miejskiemu pomysłowi rozwiązania problemów z żebrakami. Tydzień temu urządzili inny happening. Marsz żebraków i dzisiejsza samba, a także treści z ulotek, które rozdaje kolektyw, nie przekonują twórców miejskiej koncepcji. Patrole ich zdaniem nikogo nie nękają. Poza tym nie ma możliwości, by nałożyć mandat za żebranie. Można skierować wniosek do sądu tylko w trzech przypadkach.
Nie wolno oszukiwać, wprowadzać w błąd ludzi, że mamy przykładowo chorego członka rodziny i zbieramy na jego leczenie. Nie można zaczepiać nie moż- przechodniów, a także nie można żebrać, jeżeli nasza sytuacja materialna nie skłania nas do tego.
W przypadku, kiedy ktoś chce zgłosić problem żebraków służbom miejskim, może skorzystać ze specjalnej infolinii. Kampania społeczna, zdaniem jej autorów, ma uczulić poznaniaków na problem i pogłębić ich wiedzę o zjawisku. Póki co poprzez wskazywanie źródeł informacji na ten temat. Artyści uliczni nie powinni czuć się zagrożeni. Powrót z ulicy to główny cel, jaki stawiają sobie twórcy miejskiego programu. Skoordynowane działania zaplanowano na trzy lata. Magdalena Kujawa, Puls Dnia.